Witōm wŏs, roztōmili. Dŏwno my sam niy gŏdali po ślōnsku, pra? To dzisiej se pogŏdōmy, bo sōm my na Gōrnym Ślōnsku, w Republice Czeskij, na czeskim Ślōnsku, na Ślōnsku Cieszyńskim, na Ślōnsku Austryjŏckim, we Frydku-Mistku, w mieście ślōnsko-morawskim, bo Frydek znajduje sie na Ślōnsku, a Mistek na Morawach. Wiync terŏzki Frydek ślōnski, a potym Mistek morawski. Potym jeszcze Hukvaldy i Kopřivnice. Wiync zaprŏszōm wŏs na rajza po ślōnsku. Jadymy. Sōm my przi zōmku we Frydku, kery znajduje sie przi rynku i tam terŏzki mieści sie Muzeum Beskid. Dzisiej tam niy pōjdymy, bo jeszcze mōmy fest dużo inkszych ônych, ale pewnie kejś bydymy tam. Frydek powstoł w połowie 14. wieku na zgliszczach miasteczka Jamnica, kere było w Księstwie Cieszyńskim. Możymy tu zobaczyć kilka fajnych zabytkōw, miyndzy innymi Bazylika Nawiedzenia Nojświętszej Panny Marie, kościōł świyntego Jodoka, kościōł wanielicki apostołōw Piotra i Pawła, kościōł świyntego Jana Chrzciciela, fontanna świyntego Floriana na rynku, no i zōmek.
Jak chcecie dotrzeć do Mistka, to musicie w GPS-ie se wpisać Kościół Świętego Jakuba Mistek, bo wŏs niy pokieruje. Terŏzki to jedno miasto, Frydek-Mistek. Jak napiszecie rynek, to wŏs pokieruje na Frydek. Jak napiszecie Mistek, to niy znojdzie dokładnie. Wiync radzã wōm tyn kościōł i tu zarŏzki przi tym kościele je rynek. Wiync terŏz morawski Mistek. Mistek początkowo rozwijał się jako przedmieścia Frydka, ale potem został ulokowany w państwie hukvaldzkim i w 13. wieku ustaliła się granica pomiędzy Śląskiem a Morawami. Właśnie ta granica była i jest na rzece Ostrawicy. W 1943 roku hitlerowskŏ ôkupacyjŏ połączyła dwa miasta, Frydek i Mistek. Terŏzki sōm my w Hukvaldach, zaparkowali my tu, bo tam wszyndzie były płatne parkingi, a my nawet korōn niy mōmy. Wiync trocha musimy dreptać do tego zōmku. No a potym zobaczymy, czy zdōnżymy jeszcze do Kopřivnic. A tu bydymy zwiedzać zōmek z 13. wieku. Tak naprawdę ruiny tego zōmku, kere ôd 14. wieku były w posiadaniu biskupōw ołomunieckich. Roztōmili, na zōmek trza iść takōm drogōm, niy wiym, może je inkszŏ, ale idymy moc pod gōrka. No i potym dopiyro zobaczymy, jak wyglōndŏ tyn zōmek, po czesku hrad. Suchejcie, ludkowie, dobrze, żech tyn mantel ôstawiōł w aucie, bo żech sie tak spociōł, jak na tyn wiyrch my włazili. A tu Wercia co powie?
Jestem już spocona. Też mogłam zostawić ten płaszcz, ale ja jestem zimorodkiem, więc dzisiaj ubrałam ten płaszcz.
Ale my sie fest rozgrzali. Sōm my w kōńcu na wiyrchu. I take ôto widoki sōm za mnōm.
W 1465 roku ôd biskupōw ołomunieckich zōmek przejął krōl Jerzy z Podiebradów, kery sprzedoł go biskupowi ołomunieckimu. Później był własnością panów z Boskowic, kerzy go przebudowali. Na początku 16. stolecia zōmek ponownie stoł sie własnością ołomunieckich biskupōw. A w 1760 zarząd państwa huchwalskiego przeniesiono do nowego pałacyku. A 2 lata później zōmek spłonął, bo uderzył w niego piorun, no i tak już popadoł w ruina. W 1948 roku, w czasach Czechosłowackiej Socjalistycznej Republiki, został upaństwowiony i jest udostępniony do zwiedzania. Zōmek otacza park w stylu angielskim o powierzchni ponad 450 hektarów. Otoczony je ôn 19-stuletnim murym z neobarokową bramą wjazdową. W drzewostanie znajdymy wiele starych dymbów, lip, wiązów i kasztanowców. W parku żyją muflony, daniele, a co do ptŏkōw, możymy zobaczyć tam kruka i bociana. Powiym wōm, że to chyba nojciekawszy zōmek, kery żech widzioł w Republice Czeskiej. Niy widzioł żech ich zbyt wielu na żywo, ale tyn richtig nōm sie podoboł. Sōm my terŏzki w Kopřivnicach, przed Muzeum Technickim, czyli przed Muzeum Auta Tatry. Tatra to czeskŏ marka aut. Ale tak stricte, tak richtig, można pedzieć, że to morawskŏ marka aut. Bo Kopřivnice, tam kaj znajduje sie fabryka Tatry, tam kaj znajduje sie muzeum, w kerym my sōm, leży na Morawach, a Morawy to ôsobny region.
Na tym prototypie wzorowoł sie Ferdynand Porsche i potym były jaja, bo Tatra powiedziała, że ôn zachabiōł tyn projekt. I ôstatecznie w 65. roku po wojnie udało sie Czechōm uzyskać ôdszkodowanie ôd Niymcōw. Troszka historyje. Geneza Tatry sięgŏ roku 1850, kiedy Ignaz Szustala założył warsztat, kery produkowoł bryczki kōnne. Więc widzicie, zaczęło sie ôd bryczek kōnnych, kere wytwarzoł do 1925. W 1881 roku zaczōł produkować również wagōny do cugōw. A w 1897 dopiyro wyprodukowoł piyrszy automobil. A kaj Morawy leżały, kaj Kopřivnice leżały w 1897 roku? W jakim państwie były? No w Austro-Węgrach, w państwie Habsburgów. Niy było wtedy Czechosłowacji, niy było Czech. Morawy były częścią Austro-Węgier, więc można pedzieć, że nojprzōd to było austro-węgierskie przedsiębiorstwo. Ale jŏ wola pedzieć, że to je morawskie przedsiębiorstwo. Myślicie, że ôd poczōntku tyn werk mianowoł sie Tatra? Niy, dopiyro ôd 1921 roku tak sie mianuje. I właśnie wtedy, w latach 20. 20. stolecia, Tatra zaczęła produkować zaawansowane technologicznie auta osobowe i ciężarowe. Auta osobowe niy sōm już produkowane, ale dali produkowane sōm ciężarówki. Warto pedzieć, że Tatra wyprodukowała także Schnellzug, czyli szybki pociąg Slovenská Strela. Tu w Kopřivnicach sōm dwa muzea poświyncōne starym autōm. W Tatrze my byli. Je jeszcze drugie, takie ôgōlne, ale niestety mōmy pecha, bo je zawrzyte. Tu je napisane: z technickich dowodōw zawrzeno. No niestety. A to wszystko zwiedzōmy skiż akcyje Objewuj Morawsko-Śleski Kraj zdarma od 1 września do 31 października 2020 roku. No nic, to zobaczymy, kaj jeszcze pojadymy. No, ci, kerzy tu przijechali, tyż sie zawiedli, że niy mogōm zobaczyć starych aut, to przynajmnij nasze stare auto mogōm zobaczyć. A ciekawe, czy tam można by zobaczyć takõ beczka. Słuchejcie, ôkazało sie, że muzeum je ôtwarte. Ino terŏzki Je zawarte, bo puszczajōm ino 12 ôsōb co 45 minut. Czekōmy jeszcze 10 minut, zobaczymy, czy sie dostanymy. No a jak niy, to trudno. No takie zamieszanie skiż tyj korona paniki. No i suchejcie, roztōmili. Wylazła baba za 15 piōnta i pedziała, że zawrzyte. Chociŏż dużo ludzi stało i tak by to można wnioskować, że jeszcze bydōm wpuszczać ludzi. No niby do piōntej ôtwarte, no ale to tak w sumie by było dziwne, że 15 minut ino zwiedzić. A tu nōm pedzieli ludkowie, że fest wort je te muzeum ôdwiedzynia, wiync jak bydymy tu kedyś jeszcze, no to musimy wpaść po prostu. No to tak to było. Suchejcie, w ôgōle tu nŏs zaczepili jacyś miejscowi ludkowie i ôglōndali nasze auto, naszego Mercedesa W123. No, auto robi wrażenie, naprawdę. Roztōmili, na gibko my przijechali do Štramberku, 13-wiecznego miasta na Morawach. Niy byda wōm dużo gŏdoł, ino puszcza pora ujyńć. W kożdym razie fajne miasto. Ciekawym produktem regionalnym w Štramberku sōm sztramberskie uszy. Jest to ciasto piernikowe w kształcie uszu. A skōnd to sie wziyno w Štramberku? Ano stōnd, że po najeździe tatarskim mieszkańcy znaleźli ponoć w studni uszy tak zwanych niewiernych, czyli tatarskich muzułmanów, i wysłali je chanowi tatarskiemu na dowōd zwycięstwa. I takie uszy my jedli, ale już zabrakło baterii w telefōnie, niy mieli my jak podładować, dopiyro tu w aucie i bez to dopiyro terŏzki ô tym gŏdōm. Widzymy sie w kolejnym ôdcinku. Za tydziyń zobaczymy Ôpawa i ôkolice. Pyrsk!